Witam was wszystkich! Mówi Zachajv! No a to jest... Nie, nie, nie przejmujcie się tym, to za chwilę zniknie! Pomyślałem, że nagram dzisiaj coś innego niż zwykle, a ponieważ lubię czasami rozwiązywać sobie różnego rodzaju quizy na internecie i zapewne część z was również to lubi, to pomyślałem, że od czasu do czasu mogę wrzucić taki filmik właśnie z rozwiązywania quizów. Dzięki temu będziecie mogli poznać moją chorą psychikę. No dobra, więc myślę, że możemy zaczynać, ale... O Jezus, a co my tutaj mamy? Oh my god, pedofilia się szerzy. Na dzisiaj rozwiązujemy quiz dziewiętnaście trudnych pytań z serii Co byś wolał, a więc oto pytanie pierwsze. Co byś wolał, żyć bez elektroniki czy żyć bez przyjaciół? Tak więc jest to na pewno bardzo ważne pytanie natury etyczno-religijno-zręcznościowo-logicznej. No bo wiecie, żyć bez przyjaciół to jest smutno, prawda? Nie ma się do kogo odezwać, nie ma osoby, na której, która nas będzie wspierała. Nie mamy po prostu jakiejś bardzo bliskiej sobie osoby, jaką jest oczywiście przyjaciel, ale z drugiej strony wyobraźcie sobie życie bez elektroniki, życie bez telewizorów, życie bez komputerów, życie bez telefonów, życie bez, bez wszystkiego, czyli też bez anime, bez gier, bez muzyki z M P trzy czy tam z telefonu. Ludzie, ja rozumiem, że wielu z was pewnie wybierze, że wolelibyście żyć bez elektroniki, ale ja jestem no life, więc wybieram życie bez przyjaciół. No i oczywiście większość woli żyć bez elektroniki. Pytanie drugie, co byś wolał, zabić kogoś, ale nikt by o tym nie wiedział? Czy nie zabić nikogo, ale każdy myśli, że to zrobiłeś? Wiecie co, wolałbym nie zabijać nikogo, bo zabijanie jest oczywiście złe, więc wolałbym nikogo nie zabijać, ale żeby każdy myślał, że to zrobiłem, ponieważ mam trochę wyrąbane na zdanie innych, więc wybrałbym tą opcję. Pytanie trzecie, co byś wolał, spędzić noc w nawiedzonym domu, czy zgubić się nocą w lesie? Cóż, jak dla mnie pytanie jest, odpowiedź jest prosta. Wolałbym zgubić się nocą w lesie. Większość osób również wolałaby się zgubić w lesie. A dlaczego wolałbym się zgubić w lesie? Ponieważ to zawsze ciekawa przygoda, prawda? Niebo, możemy sobie poobserwować jakieś tam, prawda, sowy, możemy sobie posłuchać wilki. Tam przynajmniej jest co robić, a w takim nawiedzonym domu to, no dom jak dom. Pytanie kolejne, co byś wolał? Poślubić kogoś, kto był w więzieniu, czy poślubić kogoś, kto ma pięć dzieci z poprzednich trzech małżeństw? Jakie małże? Więc to jest, prawda, małża, ale zastanawia mnie, jak wygląda małżeństwo. Dobra, dobra, już bez jaj, bez jaj. Bierzemy sobie oczywiście, że wolałbym poślubić kogoś, kto był w więzieniu, no sorry, ale ktoś, kto ma pięć dzieci z trzech poprzednich małżeństw, what the fuck. A jednak są tacy ludzie, którzy by tak woleli. To jest chore. Kolejne pytanko. Być strasznym bałaganiarzem, czy być przesadnym pedantem? Być strasznym bałaganiarzem. I większość osób jest po mojej stronie. Co byś wolał? Nie mieć brwi, czy mieć pojedynczą brew? No jakby to wam powiedzieć.
Mieć monobrew wyglądałoby bardzo komicznie, dlatego wolałbym w ogóle nie mieć brwi, co oczywiście również wygląda komicznie, ale lepiej, żeby było symetrycznie, niż żeby ta symetria była zachwiana.
Tak więc dalej, co byś wolał? Spędzić dzień ze swoim idolem, czy być lubianym i popularnym w szkole? Hmm, chyba tylko dziewczyny będą wybierały opcję być lubianym i popularnym w szkole. To chyba proste, że wolałbym spędzić dzień ze swoim idolem. No tak, dziewczyn jest więcej. Co byś wolał? Walczyć z trzema bykami na raz, czy walczyć z pięcioma bykami pojedynczo?
To jest dopiero pytanie! Tak więc wyobraźcie sobie, że walczycie z trzema bykami naraz. Już jeden byk to jest naprawdę coś trudnego, a tutaj macie trzy naraz. Ludzie, to chyba wiadomo, że zginiecie, prawda? A tutaj walczycie z pięcioma bykami pojedynczo. Owszem, byki są, byków jest o dwa więcej, więc też trzeba wziąć pod uwagę to, że się zmęczycie, ale na pewno moglibyście sobie poradzić z jednym niż kurde z trzema naraz. Tak więc jep, no i oczywiście większość osób też tak woli, dobrze, że myślą logicznie. Dalej, co byś wolał, mieć super pamięć czy posiadać zdolność teleportacji? O, słyszałem teorię, że kiedy się teleportujemy, to wtedy właściwie nasze ciało rozpada się na atomy i z tych atomów jest budowana jak jakby zupełnie nowa osoba, więc właściwie już byśmy nie byli sobą, gdybyśmy się teleportowali, ale szczerze mówiąc mam to gdzieś. Wolałbym się teleportować niż mieć super pamięć. No i większość osób wybiera właśnie teleportację.
Co byś wolał, być prawie głuchym, czy słyszeć wszystko z dwuminutowym opóźnieniem? Odpowiedź dla mnie jest oczywista, wolałbym być prawie głuchym, bo jednak słyszałbym wtedy jakieś dźwięki, a gdybym wszystko słyszał z dwuminutowym, z dwóm, a gdybym wszystko słyszał z dwuminutowym opóźnieniem, to jednak by było niefajnie.
Większość osób się ze mną zgadza. Pytanie kolejne. Wolałbyś mieć niesamowitą charyzmę, czy być zniewalająco pięknym? Kobiety wybierają na pewno opcję być zniewalająco pięknym, ale wolałbym mieć niesamowitą charyzmę. I oczywiście więcej jest kobiet, zniewalająco pięknym, pięćdziesiąt osiem procent. Co byś wolał? Jeść tylko psie przysmaki, czy jeść tylko kocią karmę? Odpowiedź dla mnie jest oczywista. Nie lubię kotów, lubię psy. Wolałbym jeść psią karmę. I większość osób wolałaby jeść psią karmę. Co byś wolał, aby oderwano ci wszystkie paznokcie, czy aby wyrwano ci wszystkie włosy? Kto z was oglądał anime Higurashi no Naku Koro ni, wie, że wyrywanie sobie paznokci nie wygląda i na pewno nie jest zbyt przyjemne. Z drugiej strony na pewno wyrywanie wszystkich włosów również nie jest przyjemne, ale ja jednak wolałbym mieć wyrwane te włosy niż paznokcie. A jak wybierają ludzie? Tak samo. Jeśli byłbyś uwięziony w jaskini ze swoim zwierzakiem, wolałbyś poświęcić go, aby mieć co jeść, czy poświęcić część swojego ciała, aby oboje mieli co jeść? Hmm. Mój pies jest gruby, a to oznacza, że jest bardzo pożywny. <laughs> Oczywiście. Poświęcić go, aby mieć co jeść. Jestem normalny. <laughs> sześćdziesiąt procent poświęciłaby część swojego ciała, aby oboje mieli co jeść. What the fuck, jak to tak odrąbać sobie rękę? Co byś wolał? Mieszkać w obcym mieście, kompletnie nie znając języka, czy żyć sam na bezludnej wyspie? Mm, wolałbym żyć sam na bezludnej wyspie. Większość osób woli mieszkać w obcym mieście, kompletnie nie znając języka, ale wtedy nie potrafiliby się w ogóle dogadać. Na przykład ja tutaj zakładam, że też nie umiesz wtedy angielskiego, więc wtedy się już w ogóle z nikim nie porozumiesz, tak więc lepiej jest żyć na bezludnej wyspie, według mnie. Co byś wolał, zginąć z zimna na Antarktydzie, czy zginąć z przegrzania na Saharze? I tutaj głównie chodzi o to, czy wolimy jak nam jest zimno, czy jest nam gorąco. Ale ja popatrzę się na to z innej strony.
Zginąć z zimna na Antarktydzie. No cóż, zamarzanie jest na pewno powolniejszym procesem niż, y, zginię-, niż śmierć z przegrzania, ponieważ podczas przegrzania wiadomo, prawdopodobnie stracimy przytomność, no i mózg nam się usmaży, a zamarza się dosyć powoli, prawda? No to oczywiście wolałbym zginąć z przegrzania na Saharze i większość osób woli zamarznąć na Antarktydzie. Wasz wybór, ja tam wolę stracić przytomność, no i umrzeć nawet tego nie wiedząc. Co byś wolał, mieć dwadzieścia milionów subskrybentów na YouTubie, czy być reżyserem najlepszego filmu wszechczasów? Jako że jestem YouTuberem, wybieram posiadanie dwudziestu milionów subskrybentów na YouTubie. No to co, dobijamy do tej liczby, co nie? Oczywiście większość wolałaby być reżyserem najlepszego, przezajebistego, genialnego filmu wszechczasów. Co byś wolał, wynaleźć lek na raka, być pierwszą osobą, która nawiąże kontakt z kosmitami? No, no cóż, wynajdując le-, lek na raka na pewno przysłużyłbym się wtedy ludzkości, ale z drugiej strony być pierwszą osobą, która nawiąże kontakt z kosmitami. To by było coś takiego, czułbym się taki, taki zajebisty, że to ja spotkałem się jako pierwszy z obcą cywilizacją, że ja nawiązałem z nimi kontakt i że od tego pierwszego spotkania zależy, czy rozpieprzą planetę, czy, czy będą naszymi przyjaciółmi. Pewnie by rozpieprzyli planetę. Tak więc, e, wybieram, wybieram co, co się trafi. Wynaleźć lek na raka. Tak, jestem dobrym człowiekiem, wybieram wynalezienie leku na raka. Co byś wolał? Zabijać dowolnego człowieka poprzez wpisanie jego imienia do notesu? Miałbym być Kirą? O cholera jasna, jestem Kirą na osiemdziesiąt procent, że rozwiązuję ten test. Czy możemy móc uleczyć każdego z każdej choroby poprzez pocałunek? <laughs> Oczywiście, że wolałbym móc uleczyć każdego z każdej choroby poprzez pocałunek. O, oczywiście większość osób to wybrała. O, i to już jest koniec tego quizu. Tak więc to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie mi jakiś pozytywny komentarz, jakiegoś lajka, może nawet subskrypcję. Ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, no i na razie.